Znajdujemy się na Czarnym Groniu i jak widzicie za mną, wydaje się, jakby zimy wcale nie było. Ale zima jednak jest właśnie na Czarnym Groniu, śnieg jest cały czas. Możecie tutaj śmigać na snowboardzie, na nartach i co najważniejsze, kanapa sześcioosobowa została niedawno otwarta, także możecie z niej korzystać i jeździć jeszcze dłużej na jeszcze dłuższej trasie na Czarnym Groniu.
Wie pan co? Fantastycznie jest to przygotowane wszystko pod dzieci.
Mhm.
Bardzo fajne warunki, bardzo wygodnie. Eee, no i stosunkowo blisko od nas domu.
Mhm.
Jest przyjemnie. Generalnie, szczególnie jak na przykład uczymy się z synem jeździć. Generalnie im jest bardziej miękki ten śnieg, tym lepiej.
Jak się jeździ na Czarnym Groniu dzisiaj?
No mega spoko.
Fajnie, że jest otwarta ta kanapa wyżej, bo wcześniej nie było.
To największy plus. No taki summer camp. Słoneczko przed chwilą świeciło. Mega ciepło, miękki śnieg.
Czyli przyjemnie.
Tak, bardzo przyjemnie, super.
Często tutaj jeździcie?
E, no w sumie w tym sezonie pierwszy raz, ale wcześniej często wpadaliśmy.
A czym ten stok się wyróżnia na, pośród innych?
No na pewno chyba nocną jazdą, chociaż teraz chyba coraz więcej stoków ma, ale na pewno też fajnym klimatem. Zawsze był dobry e, snowpark, więc też nie było tylko dla osób jeżdżących, ale też i tak próbujących tam freestylu, więc naprawdę no, każdy tutaj się odnajdzie i też dla dzieci, no na pewno.
I dla dzieci i fajnie, i że kanapa jest tutaj też fajnie nowoczesna.
Mhm.
I no snowpark chyba jak dla nas to najbardziej snowpark na plus, no i to, że mamy blisko dosyć tutaj, bliżej niż w góry gdzieś tam dalej.
A skąd jesteście?
E, opolskie. W sumie to z Warszawy <laughs> można też powiedzieć. No, więc tak.
No dobra, świetnie. To powodzenia, dzięki wielkie.
Dziękujemy.
Bardzo fajne. Pogoda mimo wszystko dopisuje.
Pierwszy raz na Czarnym Groniu?
Nie, co roku tu przyjeżdżam.
I jak, czym się różni ten stok od innych?
Z tego względu, że jest bezpieczny, że jest kultura jazdy. Fajny, fajnie usytuowany przede wszystkim.
I fajnie, że w końcu otwarta szóstka.
Tak, dokładnie. To, to jest jedna z najważniejszych wiadomości. Ła, w ostatnim czasie.